Siemano, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Inne Gry. Gramy sobie dzisiaj w Roblox, a konkretnie w grę na Roblox, bo Roblox to takie, taka stronka z grami. Link do tej stronki będziecie mieli w opisie. A ta gra, którą, w którą będziemy teraz grali, to jest y, moja ulubiona gra y, na Roblox. Dobra, chyba się nie zdecyduję załadować. Zawieziemy te trzy. Aż mi wystają tak. Dobra. Widzicie, mam dwieście dziesięć y, pieniędzy. Dwa wagony są już załadowane. Na trzecim jest już trzynaście y, skrzynek. A jeszcze wam powiem, na czym polega ta gra. Ta gra polega na tym, że musimy zwozić właśnie tak jak ja teraz y, wiozę te drewna tutaj. Ale tutaj kolej zostawił. Ciekawe, jak my teraz to zrobimy. Przecież teraz się nie da tutaj nic wstawić. Dobra, to tutaj wy wyrzucę. Powinno to jakoś załadować. I wypakowujemy. I powinny wtedy tam się skrzynki. Yy, tutaj te drewna jak włożą je tam, to będą tutaj tak wędrowały, wędrowały. Skrzynki tutaj będą wylatywały. To on musi zawieźć wtedy na ten pociąg. Jedziemy po kolejne drewna. Możemy jeździć zarówno ciężarówką, taką właśnie, takim właśnie ładowaczem do drewna, jak i możemy też jeździć takim pojazdem, który też ścina te drzewa wszystkie. Ja najbardziej lubię jeździć ciężarówką, bo jest to najfajniejsze. Potem jest jazda koparką, znaczy nie koparką, tylko ładowaczem, a najgorsza, ja, najgorsz, najgorzej to jest, jak się jeździ mm, tym ścinającym. Strasznie trudno się nim ścina. Dobra, pierwsza kłoda załadowana. Teraz niech załadują mi resztę. No tak, te duże jak mi będą ładować, to z trzy myślę, że weźmiemy spokojnie. A jak te małe, to nawet może, więcej, może nawet więcej niż dziesięć. Ja najwięcej ile wziąłem w tej grze kłód to było piętnaście. Kurde, koleś, nie wywal mnie. Dobra, zrobię tak. I się flipnę. Okej. Dobra, ładnie.
Dobra, możemy jechać. Jest bardzo dużo gier na tym Roblox. Też zarabia się takie tiksy i robuxy, jeżeli ma się takiego, takie specjalne konto z Builders Clubem. Kurde, ten koleś cały czas tam stoi. Kurde, koleś, wyjdź stąd. Dobra. Wysypujemy im tam. A tą jedną niech sobie załaduję. Teraz weźmiemy sobie, pojeździmy mm, ładowaczem, bo mam zamiar wam pokazać wszystkie y, moje maszyny, że... Dobra. Jedziemy. Podno tak się, tak wygląda jak podniosę, podniosę, a tak wygląda jak opuszczę. Ale my sobie podniesiemy. Ale masakra tutaj jest na tym spawnie. Czekajcie, bo mam źle ustawiony obraz. Dobra, teraz jest dobrze. Musiałem sobie ustawić, bo miałem źle ustawiony, bo nagrywam w prosto, tak jak jest Bandicam, to nagrywam opcją prostokąt na ekranie. Czekamy na jakąś ciężarówkę. Ona chyba nie umie ładować. A nie umie, dobrze. Sorry. Okej. Teraz my załadujemy. Okej.
Wkurza mnie w tej grze jedynie to, że cały czas jak gram, to jest taki dźwięk tupania, który może będzie, będzie pewnie słychać na filmie. Ciekawi mnie, jak ktoś rzucił tamte drewna. To jest pytanie. Dobra, już dwie załadowaliśmy. Dobra. Kolejną będziemy za chwilę ładować, a on już chyba będzie jechał. No i za wcześnie. Dobra, załadujemy tamtego. Koleś, nie uciekaj, ja chcę cię załadować. Dobra. Pierwsza już załadowana. Hmm. Druga tak samo. Dobra, teraz sobie się zresetuję i wezmę tego do przecinania. I to będzie koniec, bo te odcinki z innych gier nie mogą być zbyt długie. Jakbym miał y, dużo pieniędzy i V I P-a, to ja wam też pokazał tego tutaj, ale on jest tylko V I P-em, więc ja go nie będę mógł. Dobra, bierzemy tego mini kutera.